Witamy w kolejnym odcinku programu Autokult, w którym prezentujemy Wam szeroko pojętą kulturę motoryzacji.
W tym odcinku do tej kultury motoryzacji podejdziemy wyjątkowo kompleksowo. Zresztą zobaczcie sami, co dla Was przygotowaliśmy.
Wow, dzieje się naprawdę dużo, ale równie dużo dzieje się na polskich drogach, ponieważ to właśnie na nich zagości 111 nowych fotoradarów.
Kurczę, troszkę teraz mnie zmroziło. Powiedz mi, gdzie będą stały.
No właśnie, to jest informacja, która też bardzo mnie ciekawiła, ale okazuje się, że jeszcze nie wiadomo, ponieważ, tak jak mówiłem, skrzynek jest 111, a miejsc, w których te fotoradary powinny się pojawić, jest 2,5 tysiąca. I może je zgłaszać policja, mogą je zgłaszać samorządy wedle potrzeb, ale okazuje się, że tych fotoradarów dalej jest za mało i będą prowadzone badania nad miejscami najbardziej niebezpiecznymi, tam gdzie powinny się one znaleźć.
Jest za mało, tak <laughs> naprawdę wychodziło z tego, tak?
Także jeszcze nie wiadomo.
Niestety statystyki na polskich drogach pokazują, że te fotoradary są potrzebne, a jak już stoją, są skuteczne, ponieważ jednak tych wypadków u nas jest przez cały czas bardzo dużo i w dużej mierze one są spowodowane właśnie nadmierną prędkością.
No właśnie, policja mówi, że teraz ostatnie miesiące, z jakimi mieliśmy do czynienia, były najgorsze na polskich drogach w ciągu ostatnich lat, ale to właśnie w Polsce miałem okazję przyjrzeć się autu, które być może tą liczbę wypadków zmniejszy, ponieważ pojawił się w Warszawie Opel GTX, który jest autem koncepcyjnym i jest to pierwsze auto, takie prezentujące możliwości marki, które powstało po przejęciu Opla przez Francuzów, czyli wtedy, kiedy myśleliśmy, że z Oplem już jest bardzo źle, okazuje się, że jest bardzo dobrze i właśnie tak będą prezentować się auta tego niemieckiego producenta. Ja miałem okazję przyjrzeć się mu bliżej. Opel GTX Experimental to samochód koncepcyjny powstały już pod skrzydłami francuskiej grupy PSA, ale to właśnie on pokazuje, w którym kierunku marka z Rüsselsheim będzie się rozwijać. Producent mówi tutaj o trzech atrybutach, czyli niemieckości, przystępności i emocjach. Nie jest zaskoczeniem, że auto koncepcyjne przyjmuje formę kompaktowego SUV-a. Ma on nieco ponad 4 metry długości, czyli mniej więcej tyle, ile obecnie miejska Corsa. Jest też elektryczny, a energię przechowuje w baterii litowo-jonowej, czyli takiej, jaką mamy chociażby w swoich komórkach. Można ładować go indukcyjnie.
Charakterystyczna linia boczna przypomina nam koncepty pokroju Opla GT czy Monzy sprzed kilku lat, ale nowością jest ten oto panel Visor, który pojawi się w przyszłych modelach Opla i tutaj ciekawostką jest chociażby fakt, że stan samochodu jest wskazywany przez różne kolory charakterystycznej niemieckiej błyskawicy. Wszystkie czworo drzwi otwierają się pod kątem 90 stopni, co ciekawe tylne otwierają się pod wiatr. Panoramiczna szyba pozwala na rozświetlenie jasnego wnętrza. 17-calowe felgi z kolei wyglądają na znacznie większe niż są w rzeczywistości, a to dzięki solidnemu marginesowi gumy zachodzącej na obręcz.
My name is Matthias Wirth. I'm an advanced designer at Opel Rüsselsheim. This is a brand concept car, and it shows the future direction of the Opel brand and its products. We took a look at our brand identity, and for our future we wanted to resharpen and refine that. And mainly the takeaway is that we think Opel is a very bold and pure brand. We want to emphasize these brand DNA, these attributes and values. And what we see in here is an embodiment of how we want to go and progress with bold and pure design in the future.
Kierowca w Oplu GTX Experimental zasiada na tych bardzo wygodnych i unoszących się w powietrzu fotelach. Z tyłu ma głośnik, ale Opel GTX jest w stanie prowadzić się sam, ponieważ jest samochodem autonomicznym trzeciego poziomu, czyli sam potrafi przejąć kontrolę nad prowadzeniem i poradzić sobie w mieście. Jest jednak jeden wyjątek, kierowca musi być cały czas uważny i być gotowy do przejęcia ewentualnej kontroli. Ten koncepcyjny Opel pokazuje, jak przynajmniej w teorii, będą wyglądać samochody tej marki w przyszłości, niedalekiej przyszłości. Na pewno do samochodów, które pojawią się na drogach, trafi ten świetnie wyglądający pas przedni. Nie jestem przekonany co do tych pasków takich fluorescencyjnych, ale na mnie największe wrażenie zrobiło wnętrze.
Wnętrze. To ciekawe, że o tym mówisz, ponieważ ja także jeździłem samochodem, który miał bardzo ciekawe wnętrze z pewnego bardzo szczególnego powodu.
Wnętrze. Czy to jest licznik kilometrów?
To jest licznik przebiegu, na którym znajduje się wartość 999 999 km. Naprawdę na polskich drogach znajduje się samochód z takim przebiegiem i ja nim przejechałem milionowy kilometr.
I co się pojawiło na tym ekraniku po przejechaniu tego milionowego kilometra?
No to już zobaczysz w materiale. Jestem bardzo podekscytowany, ponieważ dostałem właśnie kluczyki do pewnego szczególnego samochodu, którym jazda będzie naprawdę wyjątkowym doświadczeniem. Mowa oczywiście o Toyocie Corolli.
Corolla to taki prawdziwy bohater, o którym się nie mówi. Tak naprawdę to najpopularniejszy samochód w historii nie tylko Toyoty, ale w ogóle jeden z najpopularniejszych w historii motoryzacji. Przez ostatnie 50 lat powstało ponad 40 milionów samochodów o tej nazwie. Swoją wielką popularność zawdzięczają, jak widać, nie jakiemuś bardzo pociągającemu stylowi czy wciągającemu prowadzeniu, ale zupełnie innej, chyba nawet ważniejszej kwestii. Corolle są po prostu nie do zdarcia. I ten egzemplarz jest tego najlepszym przykładem. Wyobraźcie sobie, że w tej chwili widzę przed sobą licznik przebiegu, który wskazuje wartość 999 998 km. Za chwilę tym samochodem pokonamy milion kilometrów. Mamy już 999 999 km i od tej pory licznik przebiegu nie będzie już nabijał kolejnych kilometrów. Z tym wynikiem zatrzyma się już na zawsze. Milion kilometrów przebiegu, milion kilometrów. Wyobraźcie sobie, jak abstrakcyjna jest to wielkość. To tak jakby tym samochodem objechać Ziemię 25 razy, albo pojechać nim na Księżyc, wrócić z Księżyca i pokonać połowę dystansu na Księżyc raz jeszcze. Więc za tym samochodem naprawdę bardzo długa droga. Cofnijmy się do roku 2003. Polska żyła wtedy aferą Rywina, świat żył wtedy wojną w Iraku, a z fabryki Toyoty w Turcji wyjechał ten egzemplarz Corolli Kombi. Od nowości trafił on do pewnej firmy z Torunia, gdzie był traktowany bez żadnej taryfy ulgowej. Przez ostatnie 16 lat jedyny raz, kiedy ten samochód widział garaż, to tylko dzisiaj podczas nagrywania tego filmu. No generalnie był przez cały czas obijany, był traktowany do przewożenia różnego rodzaju towarów. Na pewno nie miał taryfy ulgowej. Jak więc wygląda samochód po takim czasie? No, patrząc na wnętrze mogę powiedzieć, że ta kabina wygląda tak jak w wielu samochodach po jakichś 200-300 tysiącach kilometrów. Wiem, że to jest taki dość relatywny komplement, ale jednak trzeba oddać na plus, że nawet po tym milionie kilometrów to wnętrze nadal jest całkiem uczciwie, rzetelnie wykonane. Zresztą po latach okazało się, że te Corolle, które były zbudowane w Turcji, obroniły się przed próbą czasu dużo lepiej niż te z innymi rodzajami nadwozia, które były budowane w innych krajach. A jak wygląda sprawa pod maską? Żeby się o tym przekonać, kierujemy się już w tej chwili do profesjonalistów serwisu Toyoty.
Na pierwszy rzut oka, co tutaj można powiedzieć o tym widoku?
Na pierwszy rzut oka można by powiedzieć na 200 tysięcy.
<laughs>
Jest stan dosyć przyzwoity. Jak na ten przebieg, sam się nie spodziewałem, że będzie aż tak dobrze.
Przy tych kielichach, tak? Tylko widać, że tutaj się pojawiają jakieś ogniska korozji, które zapewne wkrótce ten samochód dobiją.
Być może po oględzinach i weryfikacji uda się to jeszcze dosyć sprawnie naprawić, że auto nie będzie wykluczone z eksploatacji.
A tak po tym, co widzimy, ten samochód na pewno jednak musiał być dość silnie eksploatowany i na pewno jakiejś taryfy ulgowej od swoich właścicieli nie miał.
No jeżeli milion przejechał, myślę, że kręciły się kilometry, kręciły.
Sprawdziliśmy całą historię i wiemy dokładnie, co z tym samochodem było robione.
Głównie były robione tylko przeglądy, jakieś przygody z zbiornikiem typu pęknięcia. Widać, że zbiornik był wymieniany, bo on nie wygląda na te swoje lata. Oprócz tego jakieś sprzęgło, ale to jakby eksploatacyjna sprawa. Są drobne wycieki, na pewno brak tam ubytki w nadwoziu, natomiast to jest dosyć prosta konstrukcja, dosyć trwała. Silnik na łańcuchu rozrządu,
Czy takich większych przebiegów należy się bać? Jeżeli myślimy o zakupie samochodu, patrzymy, że on ma przejechane 300 tysięcy kilometrów na przykład, czy od razu trzeba odrzucać taki samochód?
serwis przede wszystkim, konkretne wymiany oleju. Auto jest eksploatowane w normalny sposób. Dbanie, patrzymy, oglądamy, jak stuka serwis, będziemy jeździć długo i szczęśliwie.
Czy tak wygląda muzealny eksponat? Przyznacie, że nie, ale to dlatego, że po pokonaniu miliona kilometrów ten egzemplarz jest gotowy na kolejne wyzwania i na tym właśnie polega siła Corolli.
Muszę Ci powiedzieć, że jestem negatywnie zaskoczony. Fakt, nie spodziewałem się fajerwerków, ale mimo wszystko myślę, że ten komputer powinien się przynajmniej zresetować. No wiesz, w takim momencie.
Co negatywnie zaskoczony, ten samochód przejechał milion kilometrów. On cię powinien bardzo pozytywnie zaskakiwać, ponieważ nawet mechanik, który sprawdzał ten samochód, mówił, że on wygląda, jakby miał przejechane no najwyżej 300 tysięcy kilometrów, co <laughs> jest dość nietypowym komplementem, ale jednak zauważ, Corolla jest rzeczywiście nie do zdarcia, jest niezawodna i jest zupełnie pozbawiona jakichkolwiek emocji.
Co można powiedzieć o wielu samochodach Toyoty, przynajmniej jeszcze do niedawna, ponieważ producent wprowadził do oferty zupełnie nowe auto, Supra.
Wszystkich?
Zresztą, jak wiesz, ten model jest legendarny, ale sprawa nie jest taka prosta, ponieważ nowa Toyota Supra była przygotowana razem przy współpracy z BMW i aby przekonać się, jak wyszło im to dziwne, jakby nie patrzeć, połączenie, udałem się do Hiszpanii na tor wyścigowy. Zresztą zobaczcie sami, co z tego wyszło. Oto nowa Toyota Supra.
Japońska legenda, którą najprawdopodobniej pamiętacie z serii takich filmów jak Szybcy i Wściekli. Producent chce, żeby porównywać ją z Porsche Caymanem. Sprawa nie jest jednak taka prosta. Toyota Supra prawdopodobnie nigdy by nie powstała, gdyby nie współpraca Toyoty z BMW. Historia mówi, że Niemcy i Japończycy zrobili wspólną płytę podłogową, a później każdy z nich poszedł własną drogą. Czyli elementy są wspólne, ale ich wykończenie jest zupełnie inne. Najlepiej tą współpracę widać we wnętrzu. Jeśli spojrzycie do kabiny Toyoty Supry, to wszystko, kierownica, przyciski, drążek zmiany przełożenia, system multimedialny, wszystko, wszystko jest z BMW. Z jednej strony możecie czuć się oburzeni, że jak to w ogóle jest możliwe, żeby Toyota miała wnętrze BMW, ale z drugiej strony pomyślcie sobie, jeśli siedzielibyście w samochodzie sportowym, czy musi ono mieć wnętrze Corolli? No właśnie. Takich wspólnych elementów jest więcej, chociażby silnik. Japończycy już na początku projektu stwierdzili, że Supra musi mieć 6 cylindrów, a najlepszym partnerem okazało się właśnie BMW. To jest jednostka, którą już znamy z oferty niemieckiego producenta. Ma 340 koni mechanicznych, 500 Nm momentu obrotowego i to wszystko trafia na tylną oś i na asfalt poprzez ośmiobiegową skrzynię automatyczną, jedną z najlepszych w klasie. Niemal od razu, gdy zasiadłem za kierownicą Toyoty Supry i przejechałem dosłownie kilkanaście metrów, da się odczuć fenomen tej płyty podłogowej, tej całej konstrukcji, która jest bardzo sztywna. Ma nisko osadzony środek ciężkości, ma szerszy rozstaw kół niż GT86, ma krótszy rozstaw osi i zdumiewa mnie to, jak to auto jest sztywne. Ta konstrukcja ma potencjał na naprawdę mocniejszy silnik. No ale ten silnik też jest bardzo, bardzo dobry. Do setki rozpędza to auto w 4,3 sekundy, ale to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, w jaki sposób ten silnik reaguje na polecenia wydawane prawą stroną. To jest świetna zabawa, kontrolowanie tak dobrze prowadzącego się auta. Choć producent określa Suprę jako bezkompromisowe auto sportowe, jest ona bardzo, bardzo wygodna. Nawet teraz w trybie sportowym wydaje mi się, że to zawieszenie mogłoby być odrobinę twardsze.
Ale z drugiej strony trzeba pamiętać, że nie jest to auto projektowane typowo pod tor, ma spełniać szerokie spektrum potrzeb. Toyota nie chce być już postrzegana jako typowy, nudny producent takich samochodów jak Corolla czy Camry. Chce robić samochody ekscytujące i pierwszym takim autem był Yaris GRMN, który zrobił gigantyczne wrażenie nie tylko na mnie, ale na całym światku motoryzacyjnym. Toyota Supra również takie wrażenie wywołuje, ale jej prawdziwy potencjał tkwi nie w tym, co zrobił z nią producent, tylko w tym, co wyciągną z niej tunerzy.
Powiem Ci, że Supra robi duże wrażenie, no ale zostaje jeszcze kwestia ceny i boję się, że ona będzie wysoka.
Zacznijmy od najważniejszej informacji, która brzmi: nie możesz kupić tego auta. Przynajmniej w tym roku, bo wszystkie egzemplarze, które były przeznaczone na Polskę, a było ich 60, zostały wyprzedane. Nie możesz też kupić auta w innym kraju, ponieważ w Europie tych samochodów było 900 i też wszystkie zostały wyprzedane. Gdybyś chciał odebrać Suprę za kilka, kilkanaście miesięcy, to polski importer przewidział tylko najbogatszą taką, wiesz, bardzo wypasioną wersję.
Bardzo bogatą wersję, czyli bardzo drogą.
315 tysięcy złotych.
To ja Ci powiem, że za ułamek tej ceny możesz dostać prawdziwy samochód wyścigowy, w którym możesz się ścigać w prawdziwych wyścigach, na tych samych torach wyścigowych, na których jeździ Robert Kubica. I to jest właśnie ten samochód. Ten charakterystyczny widok za mną to niezawodny znak na to, że jesteśmy na Red Bull Ringu, jednym z najciekawszych torów wyścigowych w całej Europie. Już wkrótce polscy kibice będą ekscytować się startem na tym obiekcie Roberta Kubicy. W telewizji zobaczą wyścigową akcję, ale to, czego nie zobaczą, to jak bogatą historię ma ten obiekt oraz na jak górzystym terenie się znajduje. I to właśnie chcę Wam dzisiaj pokazać, jak ciekawy i dramatyczny jest to obiekt. Zapraszam. Historia tego toru zaczyna się w roku 1969, kiedy pod austriacką wsią Spielberg ułożono liczący 14 zakrętów tor. Już w kolejnym roku pojawiły się po raz pierwszy tutaj bolidy Formuły 1. W kolejnych latach pojawiały się różne najważniejsze serie wyścigowe z całej Europy, aż do roku 1987. Pod koniec lat 80. tor zaczął z różnych powodów podupadać, m.in. z powodu okolicznych rolników, którzy blokowali rozgrywanie kolejnych wyścigów. Po 1987 roku zaliczył 10-letnią przerwę, ale Austriacy ponownie odzyskali swoje Grand Prix w roku 97 już na nowym, nowoczesnym obiekcie, ale i tym razem udało się zorganizować na nim zaledwie 6 Grand Prix. Ostatecznie losy toru zostały odmienione w roku 2014 i od tego czasu w obecnej formie tor co roku gości Formułę 1, a także Kia Platinum Cup.
Jazda po Red Bull Ringu jest więc niesamowitym przeżyciem i jak widać nie trzeba być od razu gwiazdą Formuły 1, aby to doświadczenie nabyć. Pamiętajcie, że Red Bull Ring będzie gościł w kalendarzu Kia Platinum Cup także za rok. Do zobaczenia wtedy.
Wow! Zarówno auto, jak i cała seria sprawiają wrażenie bardzo profesjonalnych.
Takie też są.
Ale powiedz mi z własnego doświadczenia, czy można sobie zrobić krzywdę?
Z własnego doświadczenia mogę Ci powiedzieć, że nawet dość mocne uderzenia kończą się zupełnie bezpiecznie dla kierowców. Także naprawdę jest to seria, która otwiera bardzo duże możliwości przed zawodnikami, którzy chcieliby się sprawdzić na torach wyścigowych i także jest dość przystępna cenowo. Tak naprawdę relatywnie jest bardzo przystępna cenowo, ponieważ sam samochód kosztuje około 60 tysięcy złotych. Do tego dochodzą jeszcze oczywiście koszty startów, ale one także są stosunkowo przystępne w porównaniu do tego, co zwykle oferuje nam świat motorsportu.
Czyli za cenę takiego średnio wyposażonego auta kompaktowego mamy sportowe auto z klatką, widzę, jest pewnie fotel kubełkowy.
Tak, jest fotel kubełkowy, jest jeszcze bak zgodny z normami FIA, jest odpowiednio przygotowany silnik, regulowane zawieszenie, więc to naprawdę jest samochód wyścigowy, taki regularny, jak można spotkać na torach.
Za 60 tysięcy złotych.
Za 60 tysięcy złotych.
No cóż, myślę, że tym mocnym uderzeniem zakończymy ten odcinek Autokultu. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.